Kochani, mój głos pozostawia wiele do życzenia. <clears throat> Nie odzyskałam głosu. Wiecie, co jest najgorsze? Że we wtorek mam premierę produktu i nie mogę nagrać filmu z reveal, z pokazaniem nowości. Znaczy mogę, <laughs> nie mogę w nim gadać, bo gadam jak gadam, no bez sensu w ogóle. Jestem wściekła, powiem wam. No takich rzeczy się nie zaplanuje, no zaraziłam się od młodej. I tak od lutego nie byłam chora. W ogóle nie jestem jakoś mocno chora, mam po prostu chrypę, mam krtań zawaloną. Także płuczę się. No i tak, no. Trzymajcie kciuki, no mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, będę mogła nagrać ten film na wtorek. Aż mi będzie głupio przed marką, z którą robimy projekt, żeby nawalić, no. Strasznie dużo muszek jest i w ogóle dużo jest insektów na działce, no ale to jest ich środowisko naturalne. To my tu wkroczyliśmy w końcu, nie? My z córką się bawimy, zjedliśmy sobie super śniadanko, jak widzieliście. Naleśniki, bułeczki. Podzieliłam to, co dostałam w cateringu, plus dosmażyłam naleśników dla mojej rodzinki. Jeszcze zrobiłam taki dżem z malin. Darek mówi, no jak ja jestem, to nie dajesz mi takich śniadań. O, przyszła i sąsiadka. O, dziewczynki śpiewają kupa, kupa. No oczywiście najlepsze żarty kupa i siku. Witaj w świecie pięciolatek. Przedszkolaków. Wiecie, ile tu jest meszek? Mój tata poszedł do domu, bo już nie wytrzymał tego. Strasznie jest dużo meszków takich małych, coś się powykluwały tutaj. <clears throat> Strasznie tego dużo.
Dzień dobry. Po dłuższej podróży dotarliśmy do Palmy i tutaj spędzimy sobie 2 dni tak naprawdę, ale widok z basenu hotelowego na dachu mamy zajebisty. Zobaczcie, taki super mamy widok. Tam na dole to jest basen u góry, więc naprawdę super. Karol tam robi zdjęcia.
Powiem wam, że te muszki, meszki są naprawdę przeklęte. Moje sojowe latte. Posiedziałam trochę na hamaku, ale żarły mnie dosłownie. Mam się za porządki w aucie. Będę odkurzała. Mam tu odkurzacz z taką nakładką bezprzewodowy, więc mi to trochę pomoże. Wyrzuciłam śmieci i później będę jeszcze ścierała. Padłaś? W szklarni zrobiło się gorąco, więc wiatraki się włączyły. Co, kochana, co się dzieje? Wkurzyłaś się? Zamykamy szklarnię. Niech się nagrzewa. Jak ja to mówię, jak coś się dziecku dzieje, to co trzeba zrobić? Ojojkać. Ojojoj! Ojojoj! Ojojojojoj! Lepiej? No, mówiłam, działa. Spróbujcie na swoich dzieciach. Trzeba to ojojkać. Ja właśnie dograłam materiały do mojego nowego produktu. Bez głosu. Same takie przebitki, jak nakładam. Wiecie, tak na luzie. O, ktoś przyszedł tutaj pod ten. Idę powiedzieć, że można wchodzić.
Dzień dobry, późno się nagrywam, słuchajcie, bo zasnąłem. Chłopaki się śmiają z chłopaczków, bo zasnęli w ciągu dnia. A ja mówię, nie, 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 nie będę spał. I słuchajcie, jak się położyłem, to odcięło mnie na 2 godziny. Oni już byli w restauracji, więc podbiłem, zjadłem pyszny makaron, naprawdę bardzo ładny. I dzisiaj zastanawiamy się, co będziemy robić, słuchajcie, gdzie będziemy imprezować. Bo słuchajcie, Majorka to jest taka druga Ibiza <laughs> i tu jest mnóstwo imprez.
Palma to jest druga Ibiza.
Tak? No w sumie Palma.
Myślę, że tak.
Ale jest pięknie, zobacz, jak tam jest ładnie. Wow, widać w moich okularkach. No. I dzisiaj? Dzisiaj na spokojnie. <laughs> Mówimy tak każdego dnia, że dzisiaj na spokojnie.
Obiad zjedzony. <laughs> Na takich małych talerzach podałam dzisiaj. Ja się z powrotem przebrałam. No i ogarniam tutaj przed wyjazdem, stawiam ostatnie zmywanie. Zabieram jeszcze rzeczy. Tutaj mi została na kolację jeszcze sałatka, bo teraz się z tatą podzieliłam obiadem, bo tam był schabowy. <clears throat> Nie zdążyłam zmienić, bo tam w diecie jest wybór. Można sobie dwa dania wybrać, zamienić. Czasem jest mięsne i nie da się zamienić na inne, co dwa mięsne. Tym razem zapomniałam po prostu, więc mówię, dobra, wezmę. Młoda z ojcem zjedli taki duży kawałek, był dosyć schabowego, więc idealnie. A nasza mała jest mięsożerna, <clears throat> tak jak tata. Także im, wiecie, podzieliłam tyle tego jedzenia, było jeszcze, przywiozłam trochę z Wawy, że spokojnie wszyscy się najedliśmy. I co? I ogarniam dom, wstawiam kolejne zmywanie, Rumba nam przepięknie umyła podłogę dzisiaj. Znowu się oberwało, słuchajcie. Darek się wkurzy. Znowu nie wytrzymuje ciężaru, podejrzewam, że może nawet się załamać, jak nas nie będzie. Także zobaczymy. Wchodź tutaj w tę zaczepę.
I trzymaj się, póki się trzymasz. Zobaczymy, zobaczymy. Muszki doprowadzają nas do szału. Naprawdę wyjątkowo dużo muszek, tym bardziej, że my jesteśmy na dworze. <clears throat> Tym bardziej, że my jesteśmy nad wodą. Ale spoko. Posprzątałam auto. W międzyczasie gadałam z Sarą i z Ewą przez głosówę. No i cieszę się, że przyjechaliśmy tu z tatą. Spędziliśmy też sobie razem czas. Plus jeszcze z sąsiadami. Nie no, było wesoło, było wesoło. Lubię takie, wiecie, bez wielkiego planowania, bez jakiegoś nadęcia. Po prostu przyjechać tu i sobie chillować. Uwielbiam to. Lubię tutaj właśnie z tego powodu być, bo tutaj jest taki totalny luz.
Wpadliśmy zjeść, zobaczcie, jaki mamy widoczek. Ale ładnie.
Chciałem mieć zdjęcie z tą buźką uśmiechniętą. Że jest widok, buźka, ale pogoda jest nieładna.
To zrób, może będzie dobrze.
Gdzieś tam jest.
Coś z tego będzie, panie Wojtku.
Coś nie, coś będzie.
Do sąsiadeczki odnieść pożyczony sweter. Wczoraj na grillu. <clears throat> Poszliśmy bez, wiecie, bez założenia, że tam zostaniemy dłużej, będziemy imprezować, ale wyszło jak wyszło, było bardzo fajnie. Także idę, dziewczynki się bawią. Już po obiadku, także jeszcze posiedzimy z godzinkę i ruszamy do Warszawy. Trzeba tatę zawieźć, a później do domku. No i w nocy wraca Darek, z czego bardzo się cieszę, bo się stęskniłam. Lala bardzo pyta, gdzie tata. No ja też będę miała babski wyjazd, jak pytacie. O, Darek wyjeżdża. No Darek wyjeżdża raz w roku. Z chłopakami jadą na wyjazd. Plus wiecie, sobie idą na działkę, sobie imprezują. Co jest bardziej ekonomiczne, żeby sobie iść na działkę i sobie się tu bawić, zamiast iść do klubu gdzieś tam wydawać nie wiadomo jakie miliony monet. <clears throat> Tu są bezpieczni, są, wiecie, w swoim gronie. A ja mam wyjazd babski również. Słuchajcie, czekajcie, tylko otworzę sobie bramę, bo nie wzięłam. Babski wyjazd, będziemy jechać do mojej siostry jeszcze w tym miesiącu, a w następnym miesiącu jadę do Anglii, do dziewczyn, <laughs> moich dziewczyn, tam sobie poimprezujemy. Także no wiecie, równowaga musi być. Darek też spędzi z córą trochę więcej czasu, jak mnie nie będzie, będą sobie działać.
Powiem wam, że dla mnie to jest super, że i on może mieć swoje życie, swoich znajomych, i ja mogę mieć swoje sprawy. To jest ważne w związku, żeby utrzymać ten balans, żeby nie spędzać cały czas ze sobą, bo wiecie, właśnie wczoraj o tym na grillu tutaj z sąsiadką rozmawiałam. Spędzać ze sobą cały czas, a wiecie, wiele małżeństw tak ma. Czy pracują razem, czy prowadzą razem biznes, czy cokolwiek, albo jedna osoba nie pracuje, jest w domu z dzieckiem, więc tak czy siak spędzają razem dużo czasu. To później jest męczące i może prowadzić do jakichś kłótni, jakichś niesnasek, bo po prostu ludzie są sobą zmęczeni i potrzebują również innych ludzi w swoim otoczeniu. Także jestem najbardziej za tym. O, już widzę, dziewczynki się bawią. Także odezwę się później.
Zobaczcie, jaki mamy przepiękny zachód słońca. Siedzimy sobie z chłopakami, piwkujemy tutaj i podziwiamy nasz ostatni zachód słońca tutaj na Majorce. Ale jest naprawdę przepięknie. Karol, zaprezentuj strój dnia. Spodnie bardzo fajne z Zary?
Białe polo, białe spodnie, tak jest, wszystko stare.
A co ty tam masz portfel?
PDD White Holder.
Nie, no to musimy zostawić, bo że nie zgubimy jeszcze może.
Card holder. Pieniądze. No nie.
A ja mam te spodnie ze Stanów, co kupiłem. Przerobione. Więc fajnie, idziemy zaraz. Nie chce mi się. Wam się chce imprezować jeszcze ostatni dzień?
Tak, ostatni dzień trzeba wykorzystać.
<laughs> A jestem głodny trochę w ogóle. Ty jesteś głodny w ogóle?
No, coś przekąsimy i...
Snaka jakiegoś. To jest najśmieszniejsze, że pod nami chłopaki mają pokój i u górze chłopaki mają pokój, więc możemy sobie gadać przez balkon. No dobrze, moi drodzy, ja się będę z wami żegnał. Widzimy się zapewne jutro w kolejnym vlogasku. Będziemy wracali do Warszawy wieczorem. No to co, trzymajcie się, pa pa.